Prokuratura Rejonowa w Rybniku opublikowała dziś wyniki sekcji zwłok trzyletniej Oliwki, która we wtorek zmarła w nagrzanym do czerwoności samochodzie. Śledczy potwierdzili swoje przypuszczenie, a jednocześnie wykluczyli inne hipotezy co do możliwości udziału osób trzecich w tym zdarzeniu. Oto czego dowiedzieliśmy się od Jacka Słowika, szefa Prokuratury Rejonowej w Rybniku.
Wyniki sekcji zwłok ujawnione dziś przez rybnicką prokuraturę nie pozostawiają wątpliwości. Mała Oliwka umarła z powodu zbyt długiego wystawienia jej ciała na wysoką temperaturę w szczelnie zamkniętym samochodzie.
Wyniki sekcji zwłok wskazują, że przyczyną zgonu trzyletniej Oliwii był udar cieplny spowodowany przegrzaniem organizmu. Ale wszystko wskazuje na to, że śmierć nastąpiła kilka godzin wcześniej przed jej stwierdzeniem.
Mówiąc krótko, po zamknięciu w samochodzie dziecko żyło co najwyżej dwie godziny. Poznanie dalszych okoliczności w tej sprawie bez przesłuchania ojca jest niemożliwe, a z tym nie ma wciąż kontaktu. Przebywa na oddziale szpitala psychiatrycznego.
Niestety lekarze nie zezwalają na przeprowadzenie czynności z ojcem dziewczynki. Jest on w dość poważnym stanie medycznym, przebywa ciągle w szpitalu.
A co z matką? Bo, bo słyszeliśmy, że już podobno ze szpitala wyszła.
Tak, matka wyszła ze szpitala, jest w nieco lepszym stanie, ale również rezygnujemy na razie z wykonywania czynności z jej udziałem, ze względu właśnie też na stan psychiczny, emocje, jakie z tą sprawą są związane.
Z nieoficjalnych informacji wynika, że matka wypisała się ze szpitala na własne żądanie, ponieważ w domu przebywa ich jedenastoletni syn. Cała rodzina mieszka w rybnickiej Kuźni, niedaleko miejsca tego nieszczęśliwego zdarzenia.
Śledztwo prowadzone jest w kierunku przestępstwa narażenia na utratę życia bądź zdrowia i nieumyślnego spowodowania śmierci, a więc ewentualne zarzuty będą mieściły się w tych dwóch przepisach kodeksu karnego. Przestępstwa te zagrożone są karą pozbawienia wolności do lat pięciu.
Ale najważniejszą karą dla samego ojca jest strata dziecka. Prokuratura obawia się o jego stan psychiczny oraz o to, co może się stać, kiedy wreszcie ze szpitala wyjdzie. Mimo tego, że kara za to przestępstwo zagrożona jest więzieniem, może się także skończyć warunkowym zawieszeniem, jeżeli uda się wykazać brak złych intencji ojca.